Już po raz kolejny na terenie Akademików Politechniki Wrocławskiej zorganizowana została Spartakiada, sportowa impreza towarzysząca juwenaliom. Studenci osiedla Wittiga rywalizowali między sobą w różnych konkurencjach sportowych, walcząc o puchar najbardziej wysportowanego domu studenckiego.
Spartakiada to zawody zespołowe, w których udział mogą wziąć tylko mieszkańcy domów studenckich Politechniki Wrocławskiej.
Trzeba mieszkać w akademiku studenckim Politechniki Wrocławskiej. Droga rekrutacji, wystarczy się zgłosić do reprezentacji akademika.
Każdy akademik wystawia do zawodów reprezentację, której zadaniem jest zmierzenie swoich sił w konkurencjach sportowych oraz pokonanie drużyn przeciwnych. Zespoły walczą o Puchar Domów Studenckich oraz miano najbardziej wysportowanego akademika uczelni.
Zwycięski akademik otrzymuje puchar. Puchar jest przechodni. W zeszłym roku w pierwszej edycji Spartakiady wygrał akademik T19. Trzymał go sobie na półeczce w akademiku tuż przy wyjściu. W tym roku broni tego tytułu. Jeżeli nie obroni, no to dostanie go następny akademik, który będzie w następnym roku, w następnej edycji Spartakiady miał tą samą rolę, będzie bronił tytułu najlepszego akademika, najbardziej wysportowanego.
Rywalizacja o tytuł najlepszego akademika to tylko jeden z aspektów imprezy, która co roku przyciąga tłum obserwatorów. Dla większości najważniejsza jest przede wszystkim dobra zabawa.
Przed chwilą przyszedłem, ale bawię się jak na razie bardzo dobrze.
Wyścigi śmietników. Najbardziej mi się podobały.
Dobra zabawa przede wszystkim.
W tym roku organizatorzy przygotowali wiele ciekawych rozrywek. Uczestnicy imprezy mogli wykazać się w takich konkurencjach jak paintball, zapasy sumo, gigantyczne piłkarzyki czy bardziej tradycyjne bieg w workach, wąż kontenerowy i rzut kegą. Zapewnione atrakcje nie tylko sprawdzały sprawność, siłę, spryt i zręczność zespołów, ale również dostarczały wiele emocji i zabawy widzom. Zacięta walka o puchar skończyła się zwycięstwem drużyny z akademika T15.